No siema, z tej strony DiiZaStter. Po trzech odcinkach Road to 62 pojawia się Let's Play. A na tym Let's Playu pojawia się Solo Geo z peciakiem moim. Bo w gildii brakuje nam 2K kamienia do zbudowania klatek, więc lecimy z peciakiem Geo. Jestem dosłownie 3 minuty po nagraniu Road to 62. Czwarty odcinek, albo trzeci. Chuj, jak coś spierdolę, to to zmienię, co nie? Pewnie śmiecia na dwa razy podejdę, bo wątpię, że mi kondycji starczyło na tyle, żeby ubić chuja na raz. Ale szczerze wam powiem, że z dropem jest tak, to kurwa nie wiem. Byłem wieżę solo chyba z 4 razy już i spadły w sumie dwa rarki z Grzesia. A byłem solo Geo 4 razy. Nie z Geo wielki chuj, duchy byłem 4, 5, 6, 7 razy byłem solo. Spadł z HR-a spadła i Piroklast. Spadł to w sumie zajebiście, że te dropy spadły. Piroklast jest, no kurwa, on jest w miarę drogi teraz, bo on po 1 kk prawie chodzi. Ale że ja mam na nim wysoki procent, mam 40, 45% mam na nim. To jest w sumie hędę chodzi do przodu, kurwa. Więc tam easy. Kurwa. Co do Road to 62, to odsyłam do poprzednich odcinków. Zobaczcie, jak się moja postać rozwija. Aktualnie mam nowe Q na sobie, jest wyjebiste. No kurwa, resy na wszystko mogę pierdolić, kurwa, wyjebane mieć na kogo idę i tak mam na to resy, co nie. Jest Virthill, nie, nie Virthill, Virthill, nie pamiętam, mam Virthill, tak, to jest Virthill. Mam Virthill na sobie, taki fioletowo-różowiutki, jeden chuj jak na to kto patrzy. To złoty garnek. Oczywiście, jak to ja musiałem wyjebać na kolorystykę. Złociutki garneczek mam, mam karata jeszcze. I w sumie to były te 3 itemy, które kupiłem i wydałem na nie kurwa ponad 15 kk. I jeszcze kupiłem viral, to nie 4 itemy, sorry. Ale też kupiłem od chuja platyny, żeby mieć... Czy od chuja? Dla mnie od chuja to jest 300 platy. Kupiłem sobie 100 kluczy, 150 czy 50 wyjebałem. W ciągu kurwa 3 godzin 50 skrzynek znalazłem, co nie? A nie ma jeszcze zwiększonego respu. Tak zajebiście. A w sumie kurwa, co za pajac, bo o tej godzinie grał w grę, patrz. Jest nie wiadomo, 12, 2:17, a jest 2:20. No jak... O chuj. To jest...
W sumie biję go jeszcze jedną rundę i spierdalam. Bo nie straciłem many, a nie będę was zanudzał tym, że będę tego nakurwiał przez 38 rund. Skąd ta liczba? Napierdalałem tyle Grzesia, jak mi się mana skończyła. Pozdro. Nie no, jeszcze mogę trochę poobijać. Kurwa, bez zmysłu biję. No w ogóle jestem tak przyzwyczajony przez to, że chodziłem w PT, że ja kurwa zapominam o zmyśle w ogóle. Żeby sobie go odnawiać co 6 rund. Kurwa, to jest chujowe, bo zapominam o tym. Tracę na tym... Kurwa, tracę na kondycję i damage, głównie damage na precyzyjnym tracę. A ten, kurwa, damage są kondycja, to jest cenna kondycja. Cenne to jest to też, że spierdalam w tej rundzie. Znaczy nie w tej, tylko w następnej. Bo mi chuj z tym, zostałem debuffa mojego. Ja nie dam rady go na raz zrobić. Wow, kurwa, jeszcze strzałem puściłem taką wypierdalaj ostrzegawczą, co nie, żeby więcej nie napierdalał tyle. Boty se użyję, potać będę. Wypierdalaj z tym. W ogóle zapraszam do oglądnięcia poprzednich odcinków i do zasubskrybowania kanału. Kurwa, muszę tego frajera jeszcze uleczyć. Ten Geo schodzi solo i to jest fajne, ale wiecie co jest niefajne? Że mi kurwa z niego nic nie dropi. Już myślałem, że się w dębiaka wpierdolę, ale bym się wkurwił! Niemiłosiernie jakbym się w dębiaka wpierdolił. Ja mam nadzieję, że nie będę musiał się naruchiwać, żeby go kurwa na 3 podejścia robić. Bo jak będę musiał go na 3 robić, to mnie chuj trafi. No ja go w sumie nie robiłem na 3 podejścia. Byłem na nim 4 razy, teraz piąty albo szósty, piąty albo czwarty raz. I ani razu nie potrzebowałem na 3 podejścia zrobić. Znaczy, nie potrzebowałem, bo miałem czas i nie marnowałem waszego czasu. Znaczy, nie słuchacie mojego pierdolenia zbytnio, to polecam wyłączyć dźwięk na tym geo i odpalić film w nie normalnej szybkości, tylko 1,5. 1,50 szybkość i kurwa macie zaoszczędzony czas i macie fajnego geo. Tylko sobie muzyczkę puśćcie swoją, bo moja się pewnie będzie tak kurwa pierdolić przez tą prędkość, to chuj. Ogarniacie, że zdjąłem ten orczą zbroję, mam 3,2% na podwójny i kurwa wszedł 2 razy w tej rundzie? I to jest kurwa magia procentów, co nie? To jest naprawdę kurwa magic. Ta magia procentów jest zajebista. O i kolejny podwójny. Patrzcie, na 3,2% wchodzi mi, a kurwa na 56 nie wejdzie szpila, no. Picobello.
Ej, kurwa, to jest jebane procenty. O, szpile siedzi. No to już w ogóle mamy za konto zacznę przeoszczędzać, bo... Kurwa zmysł, ja pierdolę. Zabicie mnie. W ogóle cisnę bekę z youtuberów, którzy mają te swoje potężne deale, co nie? Znaczy nawet nie chodzi o to, że ja im zazdroszczę to, że mają deale. Tylko najbardziej mnie bawi to, że ja w sumie w życiu nie chciałbym mieć żadnego deala na YouTubie, bo masz ten jebany ogranicznik, że przeklniesz, tracisz deala, co nie? Zdejmują ci monetyzację i wszystko i chuj, i po kurwa po zawodach. Dalej nie dałem tego zmysłu jebanego. I chuj po zawodach, co nie? Dlatego ja wolę nie mieć żadnych deali, nic kurwa, nawet nie mam takich rozwiniętych, nie mam nawet tak rozwiniętego kanału, żeby mieć jakiekolwiek deale, w życiu nawet miał tak rozwinięty wyjebiście kanał. To ja nie chcę mieć deali z niczym, kurwa, bo ja tak naprawdę masz mordę zamkniętą na kłódkę, nic nie, coś powiesz źle i jesteś w piździe. Więc jak lubisz wolność słowa i pierdolić o tym, nie wiem, klnąć jak szewc, jak ja, czy coś, to polecam ci nie mieć nigdy dealów ani nic. Przykład Galajus, on nie ma dealów z niczym, z nikim. On ma w to wyjebane. No i ogólnie Galajus zajebisty youtuber. <clears throat> Zresztą jak Tobi Blow. Znaczy kurwa Tobi. Skoro Drygu mi włączył tak aktywnego dropa, czy z tym włączeniem żartuję oczywiście, tak o sobie gadam. Ale skoro mam tak aktywny drop, to ja chciałbym kurwa coś tu geo jebanego w końcu. Zastanawiam się, z duchów mi dropi, a mam zmniejszoną szansę na drop, tak samo jak z Grzesia. A z geo kurwa nie mam. I nie dropi mi. To jest, kurwa nie wiem, to jest zabawne. W chuj. Że mi nic nie dropi z geo. No i w moim wykonaniu jest kurwa czysta jak wrzucę. No i jebać już ten zmysł. I tak pada. Czy... Pada. Pada. Pada to mi kurwa chyba P. Nie. No. Jak widzicie, na 5-5 levelu solo zrobiłem z moim peciakiem geo bez dropa. Już kurwa myślałem, że tu jest drop. O chuj.
Jedynym dropem, jaki tu mam, to jest chuj wielki i szelki. To by było na tyle w tym Let's Play TAERN. W końcu, po tylu dniach. Więc widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku nie wiem, co usoluję, ale coś na pewno usoluję w Let's Playu. Pojawi się Let's Play jutro, albo pojutrze, albo rok 62. No to siema.